After drinking potion, you gain an ultimate. Okay. Classes, weapon. Well, tu, tu mamy jeszcze. Increase weapon and spell damage. Oh, nice. Okay. Dobra. Reduce cost of sneaking. Soul magic. Co tu w ogóle mamy? In conversation. Uuu, to jest to właśnie. Uuu, nice. Racial. To na bank, to się przyda. Stamina recovery, spoczko. Hmm. Okej. Co tutaj mamy w ogóle? Membership. A, na cztery dni dostaliśmy. Po prostu, okej, okej. Okay. You gain fifty points from all sources. Okej, na dwie godziny, okej, okej. Dobra, co tutaj jeszcze mamy? Zanim Jack wróci, to możemy sobie na spokojnie to potem porobić. Yy, mamy co? Mamy medium. Medium. Um, physical resistance. Uuu. Deals. Shock. Okej. Light. To są heavy. Ile mamy w ogóle heavy? Heavy, light, medium, heavy. Trzy mamy. Uff. Ale buty wymieńmy, nie? Jakieś, jakieś lepsze. Jakieś łach, łachmany mamy. Oh shit.
Okej, okej. Dobra. Możemy wrócić. <laughs> Eee... Okej, co tu jest? Okej, tego się nie da, dobra. Okej.
Dobra, i jestem.
Spoczko, spoczko. Ja jeszcze tutaj sobie tylko sprawdzam parę rzeczy, więc...
No, spokojnie.
Okej. Co tu jeszcze jest? O, heavy.
Mm.
Okej. Okej. Dobra, ja gotowy jestem.
E, już chwila. Mm. Coś sprawdzam.
Spoko, już się drugi raz obroniłem.
E, to mnie, widziałem, że coś mnie biło, ale...
<laughs>
Um, mm. Czekaj, to mam, to mam. E, na, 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 na. E, nie, zróbmy tak. To, to, to.
Ja tu generalnie mam jakieś trzy scrolle ten do expa. Jeszcze dodatkowy.
Mm. A tu chyba wszyscy dostają. E, czekaj.
No, ale tak mówię, że w razie czego to ten. A teraz może już nie, bo to nie ma, nie ma sensu, ale ten, przy następnej sesji to ten. Jak będziemy pykali, można dodatkowo odpalić, nie? Bo to się kumuluje, nie?
No tak, z tego co wiem, tak.
No, no to gitara.
Czekaj.
O.
E, to, to mam, to mam. A, już wiem, co to jest Green Balance, nieważne, jestem debilem. Okej. Okay. Kontynuujmy.
Tak jest, naszą przygodę.
Bo jak te postacie dziwnie pływają, w sensie mają dziwną animację pływania dla mnie.
<laughs>
A tak. A tak. Zajebany. Okej. Kontynuujmy.
A tu idzie wejść? Nie.
Tutaj, po prawej. Jest wyjście. Znaczy wejście.
Wejście.
Wyjście, wejście.
No właśnie. Wyjście, wejście, no właśnie.
Halo? Skyshard? Skyshard.
O, Discovered, nice.
Jo, Skyshardzik. O.
Czekaj, nie! Nie, nie zabieraj mi!
A.
O!
Jeden na trzy.
Yep.
Nice. To możesz się... W sumie możemy się zapisać do dungeonu, czy nie? Nie, raczej nie.
E, no możemy się zapisać ten. E,
Znaczy nie, bo ja za pół godziny wyjdę po żarcie, więc nie, nie, nie wiem ile zajdzie i więc może lepiej nie.
a, a. Ale wiesz co, mamy tutaj jeszcze ten Enter Shulk or Mine, ale to możemy się tepnąć i, i będzie krócej po prostu, żeby tam dojść.
Można w sumie. Gdzie chcesz się...
Czekaj, no to do, przed miastem, tego tym najbliższym i tam jest znacznik ten jakiś, żebyśmy tam poszli, nie?
No. Ale...
Do jakiegoś mi- miningu, a no.
Dobra.
Dobra, czyli tak, teraz musimy wyjść stąd.
W sumie można i Battlegrounda spróbować i Dungeon Findera. Jeśli nam się uda, to dostaniemy dwa levele, jeśli się nie mylę.
Yy... Ale to co, to teraz chcesz odpalić, czy ten? Nie, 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 no.
Nie, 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 jak ten, jak wrócę z żarciem, nie? O to chodzi, nie?
No, no.
Ty dostałeś level, czy jeszcze nie?
Czy dostałem level? Yy, no ja mam dziesiąty.
Dobra, nie, bo w, w ten, na chwilę wcisnąłem znajomych i pokazało mi, że masz dziewiąty dalej, dlatego się pytam. <laughs>
Nie, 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 wbiłem, wbiłem.
Czekaj, gdzie ty jesteś? Nie wiem, przejdę po prostu.
O, jestem przy... Aha. <laughs>
Nie.
Jestem poza miastem, nie? Jestem tam, tam gdzie mówi mi znacznik, nie?
A, a bo ty tam pobiegłeś już.
Do questa.
Dobra, to idę.
No.
Czekaj, jeszcze mam jakieś dwa znaczniki. Co, co to jest? A, daily, dlatego masz dziesięć koła w, kiesze, w, kie, w kiermanie. A kurde, spryciarzu ty.
Co? Kto?
Ale nie, no bo ten, w day, pierwsze daily dzisiaj było, w sensie nowego daily, że masz dziesięć ka golda dostajesz.
A. A, to dlatego mamy dziesięć ka golda.
Więc to to ja. Tak, tak, o to.
<laughs> Normalnie byśmy mieli osiemset, ja miałbym przynajmniej osiemset czterdzieści jeden.
No, ja siedemset, nie, więc takie, skąd ty masz kurwa dziesięć koła, gościu? <laughs>
<laughs> A ja tu Żyd za kurde jakieś dwadzieścia siedem ten golda, nie?
No tak.
Będę żydził. Te dziesięć ka szybko się rozejdzie. Jakbym miał dziesięć bilionów, to może tak.
Ale nie, nie dziesięć ka. dziesięć ka jest moje.
Dawaj expa, frajerze. Zajebiemy ci expa. A, coś tu jest do podniesienia.
Tak, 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 jest, jest.
To już, kurwa, koniec? Nie.
Spadaj mi ty kurde misiek. Dobra.
To jest troll. Kierowniku.
Nie, tędy nie będziemy, musimy się cofnąć.
Kurwa, trolka.
Ty za mnie otwórz się.
O.
Ale slow dostałem.
Respi.
Mm.
Reckę dostałem. A reckę trzeba użyć.
Już? Nieźle.
No jak w trójkę jesteśmy, nie?
No. Dual wielding increased.
Zaraz się cofnąć.
Nie, no musimy z powrotem wyjść. Ja wychodzę drzwiami, tam gdzie mi mówi znacznik.
Ja też. Znaczy drzwiami. <laughs>
Hmm, jakimi drzwiami?
Ja cię przejechał.
A ja go. <laughs>
I jesteś, jesteście kwita.
Dobra, trzeba wyjść. I lecimy.
Did you find what you were looking? Of course.
Gitara. Po questie.
Jak tam mój, mój barbarzyńca napierdala? Napierdala, dobrze.
Dobra, i teraz gdzie my mamy? A to to.
Teraz na górę, tam do tej kapliczki nieodkrytej. Znaczy w stronę nieodkrytej kapliczki.
A, tam na górę widzę, widzę, widzę.
No.
Dobra, a mamy tutaj coś po drodze?
Przez miasto? Nie.
Eee, nie, nie widzę. No, przez miasto, przez miasto, no.
Przez miasto tą główną ścieżką.
Ta, ale ja się nie tepię, więc trzeba z buta.
No ja też się nie tepię. Akurat to jest za blisko i za dużo golda. <laughs>
No. <laughs> Oszczędność to podstawa.
Znaczy nie, to, to nawet jakbym nie oszczędzał, to by się dalej nie opłacało.
Ale to mówię, oszczędność to podstawa.
Zwłaszcza, że teraz zwiększyli ci znacznie staminę i można szybciej biegać w chuj dłużej, nie?
No, no, no. A coś faktycznie kojarzę, że chyba wcześniej się szybciej, kurde, depletowało.
Bo wcześniej... No wcześniej jak nie, mia-, nie, nie grałeś pod staminę, no to kurwa to w trzy sekundy ci praktycznie znikało ta stamina, jak tam biegałeś na shifcie.
No.
Także no... Teraz można naprawdę dość sporo kurwa biec na tym shifcie.
Okej, muszę, się, muszę zregenerować tą, tą staminę, bo już mi trochę brakowało. <laughs>
Wie, wiem, że na pewno jako ten... E, Nightblade masz ten, będziesz miał później, nie wiem czy pasywkę, czy umiejętność, jak zdodżujesz, ona ci się będzie szybciej odnawiała ta stamina.
A, no coś chyba mam nawet już teraz. Tak mi się wydaje.
Więc możesz spróbować zawsze. Bo to poza, poza kombatem na pewno dużo pomagało. Jako Nightblade, Nightblade'owi.
No, no.
Zwłaszcza przed, przed tym patchem jak ten. Jak ci ta stamina znikała w trybie natychmiastowym.
Okej.
Jakiś mobek to można go... Betting Edge. Przy okazji jakiemuś królikowi w ryj strzeliłem.
Okay. <laughs> No właśnie widziałem.
<laughs> Piop.
Biedny króliczek, nie znęcaj się!
Kurwa.
Chamie ty jeden.
Mam kot.
Jak tak możesz króliczki zabijać?
Mój kot był głodny.
One są takie słodkie.
Mój kot był głodny. Więc... Dobra, na górę. Gdzie? Trzeba biec. Kurwa, co to? O. Nie wiem, czym jesteś, ale cię jebnę w twarz. Co ty na to? Jak napatoczyliście, to kurwa zdechniecie.
A, jeszcze tych tutaj.
O, expik, nie? Expik zawsze się przyda.
<laughs> I goldzik też.
Regenerate. Oczywiście.
I goldzik też.
Do you know the way?
Hmm. Dobra.
I demand to see my brother.
What the fuck?
Lay hands upon me, you will lose them.
It's, it's a trap! It's a trap!
No kurwa zajebałem.
O, ale dostał, kurde.
Ała! <laughs>
You there! The territory of the Red Exiles shouldn't be traveled
Jeszcze kurde go kopię, nie?
To dokładnie.
lightly.
Kurde, jaka agresywna.
Ashlanders once respected each other. Lord Ashland, my brother, head into the Red Exiles camp. No, my brother, no, that's not how. The Red Exile, as you saw.
Okej, okej. Dobra, lecimy.
E, weźmy sobie pierw kapliczkę. <laughs>
Eee, wpierw kapliczka? No nie, no to jest bliżej.
No, że... Ja wolę wziąć kapliczkę, jakby nas miało wykurwić nie wiadomo gdzie, to
No to ty tam bierz kapliczkę, ja, ja sobie tutaj ich ponakurzam. Dam radę.
zdążyłem.
No co?
Jak to no?
<laughs>
Na expa. E? Lol. Darmowy exp. <laughs> Musimy znowu jakieś chyba hinty poszukać.
Czy ja coś chciał znaleźć?
O jest, w tym domu. Tu coś jest, się świeci jak przyjechać.
Gdzie? A, tu. O, wziąłeś i zaliczyło, nice. O, Soul Gem jest, nice. Dagger jakiś? Uuu. Szkatułka jeszcze jest.
A ja... Co?
No jajo, kurde, Soul Gemy są, kurde, stary, kurde, a ty ślepy jesteś.
W dupie to mam, walczę. No w sumie teraz.
A ja w dupie mam, że ty walczysz. No już nie moja wina.
A, tam. Co ty wziąłeś? W sensie nie, nie się nie...
No, no ja wziąłem, no oczywiście, że tak.
Nie szeruję się, ale to w dupie to mam. Nie, ja nie, nie mam zamiaru umierać tak jak ty, więc tobie się bardziej przyda, kek. <laughs>
<laughs> O ty. Czekaj, bo to trzeba oddać questa.
A no tak, fakt.
You seem to have survived. Chodala does. You don't know? The Nerav while the he uses it. All I Chodala says is.
Okej, wyklikane.
Wyklikane.
Outlander!
Do you know the way?
This requires a considerable amount of effort, so just listen.
Zone guide. Continue zone guide. A, musimy się teraz wraci- wrócić do tamtego miasta, to weź sobie kapliczkę.
Mhm.
Bo tak, tak sądziłem, że tak kurwa to się stanie.
Return to my office immediately.
Dobra, jest.
No to tutaj już chyba nic więcej nie potrzebujemy stąd.
Eee, no jest tylko, że tam tumb jest, ale to jest po lewej stronie.
Nie, to walić. Bo można się wrócić do tego głównego miasta.
Eee, tak?
No, do tego się tepnij.
A, tu widzę. No.
W Vivec Temple Shrine się tepnij.
Mhm, właśnie to robię.
Confirm. O! Widzę kurwa gwiazdy.
Widzisz gwiazdki? O, stary kurde. Kie, kie, powiedz, kiedy tylko twój pogrzeb jest, nie? Jak widzisz gwiazdki, nie? Może...
Ale... Ale musisz mi ucztę wyprawić na pogrzebie.
Eee, no, może, może, no może, może ten, dostaniesz sneakersa i to
I inaczej nie przychodzę.
At last, in part, I'll
tyle, nie?
Może być.
review the very well. Barrels Lord Viv, so you're not interested from what you did.
Czekaj, gdzie on jest?
So it appears.
Tutaj trzeba wejść? Do tego?
Eee, no, musisz wejść do budynku, no.
W sensie myślałem, że do Viveka, a nie do tego jego, co tam
Nie, nie, do tego, tego ziomeczka, niestety. I, i teraz do Vivika. Do Fufówka, do Fufuka trzeba iść.
Lord Vivec needs to do something. Look at that sky!
Lord Fofek needs to do something.
Lord Vivec isn't receiving visitors today.
Do some shit.
My lord, please let me send for aid. Perhaps one of the healers can help you.
Pain is best tolerated in private, as I have written in the thirty-seventh ballad.
There must be something I can do.
You can call the Archcanon. He should hear the news our friend brings us.
I mean...
The river drains into the sea as my divinity flows out of me.
Jego boskość go opuszcza.
As you can see, I continue to lose energy, and it has made me somewhat agitated.
Kurwa, dlaczego nie mogę z tobą? A to wkurwiające jest.
Have you made any progress toward discovering the source of my discomfort? An Ashlander? That seems unlikely, but I trust your instincts. We need to find out more about this Chodala and the ancient enemy that aids him. Take this.
Okej. Completed, nice.
My lord, the Outlander may have actually discovered something. After further examination of the documents you brought back, I have to agree with your assessment. The Ashlander Chodala has somehow siphoned divine energy away from Lord Vivec.
O.
Not exactly. But now that we know that the affliction isn't natural, we can work toward a solution, one that probably involves Chodala's staff.
How the Ashlander got his hands on Sotha Sil's tool and turned it into a weapon is beyond me, though. Eventually, but we need to be cautious. If Chodala is as respected as you say, attacking him would start a war we can't afford to partake in. Go to Aldrin and talk to his sister, Saren. I don't trust her either, but she worked with you before. Get to Aldrin and locate Saren. She needs to tell us more about Chodala, then help us acquire the staff.
Divine Delusions. <laughs> Ktoś tu potrzebuje czubka.
Without it, we can't restore Vivec. Meanwhile, I need to placate the populace. The people grow concerned over Vivec's continuing isolation. Didn't we cover this? Let me refresh your memory. Lord Vivec suffers stoically as his divine... If we knew everything...
Okej, dobra, to jest jakieś takie podsumowanie to co...
If we knew everything, they try not to...
Okej.
The Ashlanders hold...
Goodbye.
Mm.
Goodbye, my friend.
Świetnie, musieliśmy się przeteleportować, żeby znowu zakurwiać przez pół mapy. <laughs> Mhm.
Tak? Czekaj, pokażesz mi to. O... A tak wiesz, to tak nie do końca, bo mamy akurat tam blisko tepkę, nie?
Tak. No tak, ale wiesz, o co mi chodzi, nie?
No, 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 a czekaj, co to jest Talk to Prisoner? Co to, co to jest, kurde, za questik? Co to?
To jest to, co wzięliśmy z tego, z miasta. <laughs> I, i musimy...
Aha. No czekaj, to ja to anuluję, to mam tu gdzieś. Eee... Abandon. Spadaj mi, nie chcę tego.
Tak swoją drogą, do której planujemy grać? Tak mniej więcej.
Eee... Nie wiem właśnie, kurde, ten... Nie, nie chciałbym też jakoś mega długo, jakby nie patrzeć.
No dlatego pytam, nie?
No nie wiem, o której chcesz iść po, po, po żarcie? Bo, bo słyszę, że się opychasz już.
No. Znaczy trzydzieści pięć po ten, znaczy trzy, powiedziała trzydzieści pięć minut, no to siłą rzeczy za dwa, za pięć dziesięć minut.
Aha. pięćdziesiąt minut musi wychodzić i ile ci zajmie ten? W, powrót?
No ja blisko mam pięć minut, ale to
A, a, spoko.
już jeszcze coś zjeść i tak dalej, więc, więc dlatego pytam, nie?
Nie, no to wiesz co, no jak będziesz musiał wychodzić, no to ten, no to, no to zakończymy i najwyżej jeszcze ewentualnie gdzieś tam sobie pogramy w ten, może w tygodniu, albo coś z tym zrobimy sobie taką też sesyjkę, taką trzygodzinną i wtedy i się nasycimy trochę.
No spoko. My od której gramy?
No, no. My, my gramy półtorej godziny już.
A to mniej, mniej niż myślałem. Może dlatego, że czas zapierdala, jak się gra w eso razem. <laughs>
No, no nie, wiesz co, no zawsze czas leci szybciej, jak <laughs> ma się z, z kim grać, jakby nie patrzeć, nie? Zwłaszcza w M M O.
No.
Więc no nie oszukujmy się, kurde.
Ja, ja by ten oddaliłem trochę dalej mapę i zobaczyłem kurwa wszystkie te sky shardy, które mam do zebrania. <laughs> Po całej mapie jeszcze kurwa tam porozrzucane, nie?
<laughs>
To sky
No, no, dobra, czekaj, ja się, ja się, ja się tepię, idę tam ten, do tego Ancestral Tomba, jakby co.
No ja też.
czterdzieści golda przeżyję jeszcze.
Mam aż dziesięć koła kurwa.
O, no, w sumie ja miałem prawie jedenaście, więc... A teleporty mnie wykończą, tu jest jakiś quest jeszcze w ogóle, tu jest jakiś ten dungeon w ogóle?
Ah, a fellow outsider in this inhospitable Scabash.
Nie, to miasto jest jakieś.
I wonder if we might help each other.
A, dobra. Olać tą questa nie biorę, mam gdzieś. A co tu trzeba zrobić? O, jest.
Outlander, quickly! This way!
A, to jest ta, która, która kopała,
Ale
I've been thinking about my brother's
kurde.
ale ten...
claim that he's the Nerevarine since we last spoke.
Mm, wiesz co bym zrobił?
No matter how I try, the
No.
Żeby nie ten, żeby dailyka nie stracić dungeona, to bym, w sensie ja tam pójdę sobie po żarcie, wrócę i zrobimy tylko jeszcze tego daily dungeona.
word tastes false on my tongue. My brother, we talked.
A, okej, no nie ma, nie ma, nie ma sprawy, no.
Co ty na to? Bo, bo to jest jednak szesnaście koła expa, to jest praktycznie ponad jeden level, nie?
No, no, no.
Więc e, trochę szkoda, żeby to stracić, nie?
The wise woman.
Zwłaszcza jak już
Okej.
I was hoping she'd be here.
gramy.
You're too late, dear sister.
Spoko, spoko.
Despite your protestations, the wise woman has gone to the cave of the Incarnate to confirm my claim.
Dear sister? Hmm.
Brother, do you really want to pursue this dangerous course?
There was a time when you gave me your unconditional support, Saren.
O, daggery ma jakieś fajne.
I miss those days.
My brother Cho, he's about to... Agreed. The caverns to my brother.
Okej.
When Chodala became a...
O, jestem ukryty.
Co się tak skradasz?
Cicho. Są daggery dwa.
Ale wiesz, że ich nie założysz.
A, no i co z tego, że nie założę? <laughs> O co ci chodzi?
Make sure the Red Exiles are ready.
Your word is law, Nerevarine.
No, są słabe, ale pięć golda warte.
O Jezu. O ja pierdolę, czy tyle widzisz, gdzie musimy zakurwiać? <laughs>
No właśnie, właśnie jeszcze nie widzę, gdzie mamy za, za ten za, zajebanie.
To powiem ci, oddal się maksymalnie mapę. <laughs>
Maksymalnie?
Aha.
Eee...
Powinieneś kątem oka dostrzec. Znaczy nie, w sensie w terenie, w którym jesteśmy, w tym obszarze.
Ej, what?
No. Powiem ci tak, patrz prawy górny róg. <laughs>
What? Nie, ja nie... A, to jest ten znacznik, tak?
Tak, tak, tak.
Holy shit.
Między...
No bo nie widziałem, właśnie ja szukałem, szukałem takiego jakiegoś kółeczka albo coś w tym stylu, nie? <laughs>
Mhm.
O mój Boże, dobra, to jest jedyny quest?
Główny tak.
Nie, jest jeszcze, jest jeszcze to drugie, co to jest to drugie? Nie, bo tu, a dobra, bo jeszcze mamy ten, po lewej stronie mamy jeszcze Ancestral Tomb do, do, do zwiedzenia, po lewej.
No, no ale po, po, pomyśl tak, idziemy w lewo. Tu mamy pierwszego Sky Sharda. Mamy Wayne Shrine'a. Później Tomba. Później kolejny Shrine, później kolejny. <laughs>
No jak, no powiem ci tak, droga jest długa i boista. Nie mówił, że to będzie łatwa podróż, panie. <laughs>
Przed wyruszeniem w drogę należy zebrać drużynę. <laughs>
Nie, nie, przed wyruszeniem w drogę należy się posilić. <laughs> Odpowiednio.
To nam kurwa trochę zajmie wyczyszczenie tej mapy. Holy shit.
No, no. Trochę tak, trochę tak, jakby nie patrzeć.
A i tak robimy tylko te bardziej ważniejsze rzeczy, a nie dosłownie czyścimy tą mapę.
No jakbyśmy mieli wszystko robić, o kurde, panie, to, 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 to tysiące godzin, kurde.
Może lepiej nie. Nie wiem, czy starczy nam życia na to wszystko.
Chyba no właśnie nie starczy życia na to wszystko, powiem ci szczerze, nie?
Także...
No, ale nie, spoko, spoko.
Sky Shardy i ten, i książeczki myślę, że ograniczymy się do tych dwóch, dwóch ważnych rzeczy.
Tak jest, tak jest.
<laughs> Bo...
<laughs> Dobra, powiedz mi, ty idziesz teraz po rzeczy, czy, czy jak?
No, ten, zbiorę się i pójdę.
Okej, okej.
Um, a w sumie, jakbyś mógł zobaczyć, na ile dostaliśmy te, te, tego E S O Plusa.
Cztery dni.
O, szkoda trochę.
Sprawdzałem, cztery dni.
Trochę unlucky sytuacja w takim razie.